Hey everyone, I'm excited to show you the first official trailer for Zack Snyder's Justice League. Check it out.
I stało się. Premiera Ligi Sprawiedliwości nastąpiła osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zaraz, zaraz, czekaj. Mówisz Liga Sprawiedliwości? A to nie miała premiery trzeciego listopada, tylko dwa tysiące siedemnastego roku? Mniej zainteresowani mogliby tak właśnie zapytać, bardziej zainteresowani wiedzą, co się stało. Pozwólcie, że przybliżę nieco historię powstania obu filmów, zanim przejdziemy do recenzji. Era superbohaterów w kinie ma się w najlepsze. Odkąd Marvel rozpoczął swoją serię dedykowaną każdej swojej ikonicznej postaci, to i D C zapragnęło zrobić własne rękodzieło kinowe. Tak jak Marvel zrobił to zgrabnie i z klasą, D C postanowiło zrobić to z grubej rury. Marvel pierw zrobił dużą liczbę filmów solo dedykowanych każdej postaci. D C z najnowszych produkcji zrobiło mega dobrego Człowieka ze Stali, by upaść bardzo nisko w Batman v Superman i by kompromitować się swoją przedostatnią Ligą Sprawiedliwości. D C bowiem pokazywało od dawna, że posiada kompleks na punkcie Marvela, nieustannie, a zarazem nieudolnie próbując dorównać, a wręcz przebić konkurenta, zamiast po prostu skupić się na własnym schemacie i działaniu. Tak właśnie stało się z pierwszą ligą, w której pierwotnie był zaangażowany Zack Snyder. Pierwotnie, bo został on zwolniony podczas realizacji dzieła, początkowo miało to mieć związek z osobistą tragedią reżysera. Z czasem na światło dzienne wyszły informacje, jakoby decyzja zapadła na parę miesięcy przed przykrym zdarzeniem dla reżysera i to w momencie pokazania Warner Brothers Pierwszej wersji filmu, którą zrealizował. Wtedy na jego miejsce zatrudniono Josha Whedona, twórcę Avengers, i tak oto z mrocznej wizji Snydera dostaliśmy bardziej cukierkową, okraszoną niekiedy nieśmiesznymi żartami ligę zbierającą cięgi od fanów D C na całym świecie. Minęło trochę czasu, a fani, jak i sami aktorzy kibicowali nowemu tworowi, który miał nadejść. A miała to być Liga Sprawiedliwości w wersji Zacka Snydera. I czy się to udało? Czy zły czar przeszłości prysł? O tym opowiem wam w dzisiejszej recenzji. Cześć gaduły, w obecnej recenzji mogą pojawić się spoilery fabularne, więc zanim zacznę, ostrzegam przed ewentualnymi spoilerami. Jeśli chcecie zostać na dłużej, będzie mi miło, jak zabijecie w dzwon i zostawicie suba, który pomoże mi rozwijać moją pasję do filmów, jak i gier. Zacznijmy więc. Zanim usiądziemy i zabierzemy się za film, pierwsza informacja, jaka nam się rzuca w oczy, to czas trwania tego dzieła, bo jest to aż cztery godziny materiału. Jak jeszcze w kinie taki czas jest dla zdecydowanych kinomaniaków, tak w domowym zaciszu na platformie streamingowej zawsze można podzielić film na rozdziały, bo ten czterogodzinny obraz jest podzielony właśnie na rozdziały. Sam przyznaję bez bicia, że film obejrzałem na dwa razy, nie z powodu braku zainteresowania, a po prostu braku czasu na tak długi obraz za jednym razem.
Spokojnie przy rozpoczęciu nowego rozdziału mogłem zdecydować, kiedy odpocząć. Drugą rzeczą, która rzuci Wam się w oczy, to format obrazu. Jeśli nagle Wasz obraz nie będzie prostokątny, a kwadratowy z czarnymi paskami po bokach, to jak najbardziej z Waszymi odbiornikami jest wszystko w porządku. Film został wypuszczony nie w klasycznym szesnaście na dziewięć, a cztery na trzy. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że format cztery na trzy był przygotowywany do kin IMAX, w których po wpuszczeniu obrazu mamy całkowite wypełnienie. Tamtejsze ekrany są dłuższe, co przekłada się znacząco na odbiór tego, co zobaczymy. Choć obraz nie mógł trafić obecnie do kin, to trafił na platformę H B O Go, H B O Max w tym samym formacie, ponieważ w ten sposób Snyder nie utracił części kadrów i mógł pokazać wszystko, co nakręcił. Jaka jest zatem Liga Zacka Snydera? Na pewno dla wszystkich, którzy oglądali pierwszą część, nie będzie zaskoczeniem fabularnym. Schemat jest ten sam. Po śmierci Supermana pojawia się na ziemi Steppenwolf, Batman stara się zebrać wszystkich znanych mu superbohaterów z myślą przewodnią stworzenia Ligi Sprawiedliwości jako odkupienie win za poprzednie zdarzenia związane z Supermanem. Co się zatem zmieniło i dlaczego warto to obejrzeć? Zmieniło się wszystko, poza zarysem fabularnym. I to na znaczący plus. To tak jakbyście odwiedzili knajpę na dobrego schabowego, który okazałby się najgorszym koszmarem, a po roku odwiedzili to samo miejsce, ale zagwarantowano by wam, że na kuchni pracuje nowy kucharz i teraz zjecie wszystko ze smakiem. Film trwa znacząco dłużej, za czym idzie o wiele więcej scen. Niektórych wręcz nie ma z poprzedniej odsłony, bądź zostały całkowicie zmienione i zagrane na nowo. Jako montażysta filmowy i realizator, jeśli mam myśleć, ile pracy musiało zostać w to włożone, to szczerze mówiąc nakręcenie filmu od nowa byłoby znacznie prostsze. W tym filmie nareszcie mamy poświęconą większą wagę bohaterom, których jeszcze nie mogliśmy poznać. Kilka dodatkowych scen Flasha bądź Cyborga jest zdecydowanie na plus. I co ważne, pojawia się tu pod koniec całkowicie nowa postać marsjańskiego łowcy, która ewidentnie chce nam pokazać, że to nie koniec opowieści, a dopiero początek. Co ja tu będę czarował? Nie ma tu żadnej zbędnej sceny. Każda jest mega potrzebna, by zrozumieć historię, którą chce przedstawić reżyser. Na czterogodzinnym seansie nie mogłem powiedzieć, bym się nudził przez chwilę. Idealnie wyważone proporcje między akcją a spokojniejszymi dialogami. Wreszcie możemy dowiedzieć się więcej o funkcji Mother Boxów, możemy poznać bardziej Steppenwolfa, którego design jest wreszcie poprawny, jego motywację do działań oraz poniekąd historię. Prócz samego Steppenwolfa zobaczymy także Darkseida, jak i jego popleczników, dzięki czemu możemy zrozumieć większe zagrożenie, jakie czai się za plecami obecnego przeciwnika Ligi Sprawiedliwości. I dzięki temu również mamy przyjemność obejrzeć w większej, zmienionej wersji starcie tym razem Darkseida, a nie jak poprzednio Steppenwolfa ze starożytnymi bogami w epickiej walce. Oglądając to aż żałowałem, że nie była dłuższa, ale i tak był to miód dla oczu i uszu. Choć nadchodzącego Batmana ma już grać Robert Pattinson, to bardzo się cieszę, że w wersji Snydera pozostali starzy, sprawdzeni aktorzy. Gal Gadot to wymarzona Wonder Woman. Nowy wizerunek Aquamana dzięki Jasonowi Momoa zrobił robotę, odczarowując wizerunek bohatera Na wielki plus. Ben Affleck jest moim ulubionym Batmanem zaraz po Christianie Bale'u, a Ezra Miller ma tu stanowczo większe pole do popisu jako Flash, co tylko utwierdza w przekonaniu, jak dobry padł na niego wybór. Co do Raya Fishera nie mam zdania, bo gra dla mnie poprawnie. Jednak wrażenia nie robi, choć miejmy w świadomości, że jest cyborgiem, co delikatnie mówiąc zabiera mu wiele z człowieczeństwa. Dochodzi nam tu nawet Jared Leto, który miał przyjemność zagrać postać Jokera w Legionie Samobójców. Za tamtą rolę zostały na nim wieszane psy, a on za to bronił się tym, że nie dane było mu dużo czasu ekranowego, by zrobił to dobrze. I cóż, dostał tu więcej czasu i moja opinia. Zmieńcie tego Jokera. Leto jest dobrym aktorem, ale nie z tą aparycją i nie tym podejściem. Joker został odwzorowany idealnie przez Heatha Ledgera, ale też nie zapominajmy, jako to była inna wizja Nolanowska, gdzie Joker nie był szalonym klaunem, a psychopatą i mordercą. Joker Zacka Snydera powinien być mimo wszystko inny, mroczniejszy i bardziej przekonywujący. Za to Leto z tą swoją niewinną buźką, make-upem nie potrafi wywrzeć na mnie żadnego wrażenia, mimo tego, że bardzo byłem ciekaw jego sceny. Krótko mówiąc, dla mnie nie zdał ponownego egzaminu. Oprawa muzyczna również w tym filmie została stuningowana na mocniejsze brzmienia, niekiedy rockowe, co tylko nadaje mocy każdej energicznej scenie. Może nadużywanie motywu Amazonek z jazgotaniem zaczynało być uciążliwe, ale na szczęście bywało dość krótkie. Jak wspomniałem, scen jest więcej, a niekiedy stare zostają usunięte albo zmienione całkowicie na nowe. Tak jest w przypadku wskrzeszenia Supermana, gdzie Lois nie zostaje wypuszczona jako tajna broń Batmana, bądź sama końcowa walka Steppenwolfa nie kończy się pożarciem przez jego popleczników wyczuwających strach. Wszystko, co zostaje tu zmienione, jest naprawdę na plus i nie odczułem ani przez chwilę, że może być inaczej. Nie mamy tu scen, które rozbawiają na siłę, tylko trafne żarty sytuacyjne. To Flash jest tutaj postacią rzucającą żartami, bądź samą niezręcznością robi swoje. Momenty takie jak rodziny rosyjskie, które trzeba było ratować, gdzie Superman przenosił cały wieżowiec, gdy Flash ratował jedną rodzinę, zostały usunięte i to też dobrze. Wątki wbrew pozorom były zbędne i na siłę starały się być Avengersami. To jest D C, tu się leje krew i ludzie umierają, co pokazuje pierwsza scena otwierająca ten film przy ataku terrorystów. Przeciwnicy umierają często tracąc głowy, nogi i to się podoba, bo to jest D C, które zawsze było mroczniejsze, poważniejsze niż cukierkowy Marvel, który oczywiście także kocham. Jedyny problem, jaki posiadam z tym filmem, jak i uniwersum, to fakt, że Superman jest tak potężny, że jak się już pojawia, to nie ma zagrożenia, które mogłoby dać nam emocje, nie wiedząc, jak może skończyć się pojedynek. Tak jak jeszcze nasza drużyna potrafiła męczyć się ze Steppenwolfem, tak pojawienie się Kryptończyka w mgnieniu oka wyjaśnia sprawę i zamyka temat. Zdecydowanie dla mnie Doomsday był do tej pory najmocniejszym przeciwnikiem i aż się zastanawiam, czy Darkseid będzie na tyle silny albo i silniejszy, widząc, jak z łatwością topór Aresa został wbity w jego bark.
Tak jak Thanos dla Avengersów był arcytrudny, tak Steppenwolf po prostu wadził, wcale nie wyczułem, że mocno przeszkadzał. I tak mimo wszystko jego sceny, jak i sceny walki zostały podreperowane, bo w poprzedniej lidze, gdziekolwiek nasz wróg się nie pojawiał, dostawał wciry od całej ekipy. No cóż, pożyjemy, zobaczymy, jakie emocje przyniesie ze sobą dalsza produkcja D C. Są osoby, które kochają jednych, nie cierpią drugich. Ja lubię jedno i drugie. Liczę natomiast, że Zack Snyder dostanie po tak dobrych recenzjach dalszą szansę na rozbudowanie uniwersum D C w świecie kinowym. Wersja Snydera to mroczniejsze tony, mroczniejszy obraz, który idealnie daje kontrast w Atlantydzie, w niegdyś cukierkowej. To człowiek z własną wizją i własnym pomysłem na to wszystko. To osoba z dużym doświadczeniem reżyserskim i kreująca własne mroczne tony, co w Batmanie v Superman zostały już przekroczone do granic możliwości, ale w Lidze Sprawiedliwości idealnie wyważone. Ponad cztery godziny filmu zabiorą Was w podróż poznania nowych superbohaterów i zjednoczenia przeciw nadciągającemu złu. Czy warto zatem obejrzeć wersję Snydera, gdy wiemy doskonale wszystko po poprzedniej odsłonie? Tak i to zdecydowanie. Złe doświadczenia z przeszłości zostaną nam zrekompensowane i odczarują zły urok dawnych grzechów, wiecznych zmian i wtrącania się w cudzą wizję. Jeśli Snyder wewnątrz siebie chciał utrzeć nosa szefom Warner Brothers, by żałowali wydanych wcześniej pieniędzy i brakiem wiary w jego wizję, to jak najbardziej się mu to udało. Zasiadajcie do tego długiego seansu bez obaw. Nie będzie to zmarnowany czas. Polecam.